Były rozdawane świry, prawda? No i wygarnęła mi Beatka, ale tak po kościach mi pojechała ostro, jak tylko się dało. Nie, oczywiście w żartach, bardzo sympatycznie miała rację, że nie uwzględniłem jej, że trasę do Peenemünde ona w całości przejechała, zrobiła 102 km.
108.
Ale no 108, no, ale z dojazdami do domu. I że wtedy powinna się załapać za tego świra. No i rzeczywiście nie była tylko na jednej imprezie, ale po uwzględnieniu to, co rzeczywiście przyjechała na tym, to po Janku i Wiesi była na...
To im trzeba odebrać.
Nic nie będzie odbierane.
Trzymaj. Tylko trzymaj.
No.
Nic nie będzie odbierane.
A to się kręci, tak?
I dlatego otrzymuję certyfikat świra. Proszę bardzo.
Już było?
Nie, jeszcze.
Nie odpuściła.
Nie, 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 ale miała rację, nie. Ja to wziąłem, miała rację. Także
Brawo Beata, umie walczyć o swoje.
Mierzcie swoje kilometry.
No, nie wszyscy dostają. Beatka, na pewno masz licznik na rowerze, nie? No i nie da się oszukać.
i
O, puchar, brawo!
nie może być gorzej. Proszę uprzejmie.
Czekaj, bo tu filmują Ulka.
Gratuluję ci. Przepraszam, że tak się stało, ale bardzo dobrze, dziękuję, żeś mi podpowiedziała, że ten.
Brawo, Beata.
Dziękuję jeszcze raz.
Ale tak.
Oj, jeszcze jeden puchar to chyba dla mnie.
Ale ty, Grażynka, ty tak nie krzycz brawo, bo ty byłaś w takiej samej sytuacji.
O, brawo!
A
Zaraz wszyscy dostaną.
siedzi cicho, głupar zmie,
Brawo, Grażyna!
Ale będziesz mogła jeść swoje myśli coś na śniadanie z tego puchara.
a tutaj świr dla ciebie czeka.
Zobacz, akurat porcja taka.
No. Proszę.
Na twojej diecie.
Przestańcie.
Jeszcześmy nie zaczęli.
Kręć teraz ją.
A flachy macie? No tam flacha tam jest, bo flacha tam jest.
Grażynka, gratuluję ci.
Dziękuję ci, Wiesiu.
Naprawdę, naprawdę.
Dziękuję.
Proszę bardzo, masz tutaj świra. Je.
No wiesz co?
No wiem, wiem.
A ja byłam pociągiem.
Ty już...
Bardzo dziękuję.
No też powinnam dostać honorowego.
No.
No wie, nie? Przecież.
Kochana,
I dla ciebie też jest personalizowany kalendarz.
Matko, dzięki.
O, ja też chcę.
Niczym nie może ci być ani jedna, ani druga niczym stratna. Także w sposób bardzo...
No ja, Wiesiu, ja bez tego nie byłam stratna.
Nie, ale przyjmujemy, ja zawsze
Naprawdę, dziękuję bardzo, ale ja...
A nie, ale ja słyszałam, jak Graża nieraz mówiła, na co to 5 zł?
Nie, Beatka...
Za co to 5 zł?
Nie, Beatka mi tak bardzo sympatycznie
To kiedy będziemy
To już wiesz, nie?
przypomniała, nadmieniła. Bardzo fajne to zrobiłeś i dobrze. No bo wiesz, no, ten błędów nie popełnia, to nic nie robi, ale
Świr. Ona ale słuchajcie, Wiesiu mi dał, dlatego że ja jestem po prostu świr.
ja miałem, sumuję mi, po prostu przyjąłem takie kryteria, że
Tak by
Ja to
kilometrażowo kto co ten.
mi nie dał.
sprawdzę, czy to się zrzuca.
Ale rzeczywiście przeoczyłem, że
No nie wiem, ja to sprawdzę.
Grażka, to za te 20 kilo dostałaś.
Teraz bierzemy. Dziękuję.
A, Wiesiu, to wcale nie za świra.
Ale słuchaj, za dużo. Ona teraz jakby jadła.